Jaki jest idealny schemat reklamy w przypadku sklepu internetowego? No, idealnego pewnie nie ma, natomiast są pewne schematy w obrębie Facebook Ads i Google Ads, które warto poznać, żeby po prostu nie wtopić niepotrzebnie pieniędzy. No i zanim przejdziemy do tych schematów, omówimy sobie chociażby pokrótce pewien temat. Bo nieważne, jak dobry jest nasz schemat, jeżeli nam po prostu nic nie działa pod kątem biznesowym, to dobrze skonfigurowana kampania, uwaga, nie pomoże. No to cóż, zapraszam na materiał, w którym wytłumaczę Ci, w jaki sposób tworzyć kampanie reklamowe w systemie Facebooka i Google'a, aby przynosiły zyski w Twoim sklepie internetowym. Zaczniemy natomiast nie od tego, że wchodzimy do panelu i klikamy, natomiast zastanówmy się nad tym w ogóle, jak promować sklep internetowy, ponieważ sama kampania reklamowa to tylko wisienka na torcie. Jeżeli Twoje produkty są ok, jeżeli dobrze się pokazujesz na tle konkurencji, masz właściwą politykę cenową, no to jesteśmy już o krok do przodu. Do tego, kiedy dołożymy dobrze działający sklep internetowy, który, uwaga, po pierwsze nie przeszkadza w zakupie, ma fajną kartę produktu, gdzie po prostu wszystko widać, no to jesteśmy kolejny krok bliżej sukcesu. Oczywiście, oprócz tego wszystkiego powinniśmy mieć skonfigurowaną analitykę, ponieważ w przeciwnym razie nie bardzo jesteśmy w stanie przeanalizować, jak ten nasz klient w sklepie się zachowuje i które z kanałów naszych marketingowych po prostu działają. No i jak już mamy to wszystko zrobione, to przyda się wejść w system sklepowy i przygotować sobie zestawienie produktów, które będzie nam po chwili potrzebne. To już jest element taki techniczny, ale na pewno jeżeli chociaż raz odpalałeś reklamę, to doskonale wiesz, o co mi chodzi. Chodzi mi o ten taki plik wymiany, gdzie sklep z produktu możemy później wrzucać do systemu reklamowego Google'a i Facebooka. No i teraz przechodzimy do pewnych schematów i sposobów promocji. No, żeby po prostu ten materiał nie trwał miliona godzin, bo na ten temat można naprawdę dużo gadać. I tutaj wrzuciłbym na początku temat jeszcze dodatkowy, czyli SEO. Ponieważ często spotykam się z takim myśleniem, że ty, panie, nie płać pan za reklamę, bo to wszystko w SEO zrobimy i za darmo będzie, nie? Jeżeli masz jeszcze w głowie tego typu tematykę u siebie i uważasz, że ma to sens, to ja cię wyprowadzę od razu z błędu. Nie zawsze ma to sens. Najzwyczajniej w świecie, zanim to SEO zacznie działać, to twój sklep może już nie istnieć, ponieważ generalnie, nawet jeżeli on będzie fajnie skonstruowany technicznie, to prawdopodobnie działasz w branży, w której działają też inne podmioty i też o te pozycje w top 10 się nam po prostu biją i musielibyśmy ich wszystkich przeskoczyć. Być może nie mamy nawet odpowiedniego budżetu, żeby to zrobić.
Jeśli chodzi o SEO, to ono nam będzie potrzebne jednak w chociażby kampaniach produktowych na Google, ponieważ tam właściwie skonstruowane nazwy produktów, opisy, które Google nam sczyta, powinny nam ułatwić wyświetlanie się na interesujące nas frazy kluczowe. Więc czy SEO jest do olania? Nie. Jest bardzo ważne, abyśmy zaprojektowali we właściwy sposób całą strukturę sklepu, tak, strukturę kategorii, mieli fajnie opisane właśnie te kategorie w sklepie pod SEO. I uwaga, opisy kategorii pod SEO nie są u góry, tylko na dole, bo czyta to tylko robot Google'a i <laughs> copywriter. I ja jak sprawdzam, czy sklep ma ten opis. I na tym to się kończy w zasadzie, bo nikogo to nie interesuje. Natomiast musi być też dobrze skonstruowana karta produktowa z opisami, z fajnymi nazwami produktów, które są też optymalizowane pod SEO. Muszą być te wszystkie nasze metatagi. I nasz sklep generalnie powinien spełniać dwa cele, czyli być fajny dla wyszukiwarek, żeby one go były w stanie znaleźć, zaindeksować, ale też musi być użyteczny dla naszego odbiorcy, no bo ja sobie nie wyobrażam, że ktoś wchodzi do sklepu, klika już w dany produkt i tam się okazuje, że przycisk kup teraz jest gdzieś pochowany i w zasadzie <laughs> pochowany, tak. Tak jak ten sklep po chwili, bo nie da się w niego kliknąć, albo że jesteśmy na etapie koszyka i nam nie działają płatności. To wszystko musimy mieć zawsze zrobione na tip-top, no ale SEO jest na tym etapie też ważne. Natomiast już inwestowanie dużych pieniędzy w pozycjonowanie jest bardzo indywidualne, bo nie zawsze ten budżet mamy i musimy też pamiętać o tym, że nawet jeżeli my zaczynamy dzisiaj, no to w wynikach wyszukiwania możemy być za 3 miesiące, 4, nigdy. Więc w tym konkretnym wypadku uważałbym i przy starcie projektu albo też próbie maksymalizacji zysków na pewno strategia oparta o reklamę będzie miała sens. No więc lecimy dalej, wskakujemy w reklamy. Chyba nikogo nie zdziwię w tej chwili, jeżeli powiem, że no, najważniejsze dwa systemy reklamowe, które nas powinny zainteresować, i nie dlatego, że są takie w ogóle fajne i perfekcyjne, tylko bo trzeba, to jest system reklamowy Google i system reklamowy Facebooka. No jeżeli chodzi o Facebooka, no to oczywiście on obejmuje również Instagram. No i nie trudno się też domyślić, że oba te systemy reklamowe mają dedykowane kampanie, które bardzo dobrze działają, jeżeli chodzi o sprzedaż produktów w sklepie internetowym. I teraz ja wiem, że części osób po prostu nie działa, no bo no okej, można to źle skonfigurować, można mieć po prostu jakiś charakterystyczny produkt, można było schrzanić wiele różnych rzeczy, ale ogólnie co do zasady, tutaj się reklamuje mnóstwo osób, wykręca niesamowite wręcz wyniki, więc ja bym przyjął na potrzeby tego materiału, że to po prostu działa.
I w zależności też od tego, jaki mamy produkt, to będziemy chcieli się prawdopodobnie skupić bardziej na jednym bądź też drugim kanale. No to jest bardzo mocno to zależy. Jeżeli produkty są zbywalne, często wyszukiwane, no to prawdopodobnie system Google jest jak najbardziej ok jako nasz system wiodący. Jeżeli mamy jakieś rzeczy związane na przykład z modą, produkty, które możemy ładnie zaprezentować w sposób wizualny, to na pewno fajnym pomysłem będą też reklamy po stronie systemu reklamowego Facebooka. Ja dzisiaj zaczynam od Google'a, ponieważ on ma dwie super kampanie, które możemy wykorzystać. Natomiast jeżeli zrobimy to źle, to nic z tego nie będzie. Wskakujemy na początek do systemu reklamowego Google'a i zobaczymy, co on nam tutaj oferuje, jeżeli chodzi o możliwości wyboru kampanii reklamowych. No, nie ukrywajmy, taką podstawową kampanią, z której często korzystamy, to są kampanie w sieci wyszukiwania. Te kampanie tekstowe. Wpisuję czerwone szpilki, wyskakuje reklama tekstowa, mówiąca, że mam czerwone szpilki. No ale to nie jest dobra kampania w sklepie internetowym. Ona będzie dobra w przypadku na przykład usług, natomiast w przypadku sklepu internetowego no nie bardzo. Pewnie każdy z nas chciałby się wyświetlać zupełnie u góry wyników wyszukiwania, tam gdzie pojawiają się nasze produkty ze zdjęciami. No i w tym celu musimy utworzyć kampanię produktową. Ona jest schowana oczywiście w systemie reklamowym Google'a. Ja sobie w tej chwili zaznaczę, bo tak naprawdę na większości kont reklamowych powinniśmy właśnie zaczynać od kampanii produktowej z pewną optymalizacją, którą musimy też oczywiście zrobić wcześniej. Mianowicie, żeby kampanie reklamowe na Google działały, to uwaga, my musimy przesłać tutaj zdarzenie konwersji. No tym naszym zdarzeniem konwersji jest oczywiście zakup. System reklamowy musi wiedzieć, co kupiliśmy i za ile kupiliśmy. To wszystko jest też połączone z systemem Google Merchant Center, w którym tak naprawdę jest takim pośrednikiem pomiędzy naszym sklepem internetowym a systemem reklamowym Google, gdzie wrzucamy wszystkie nasze produkty. Jeżeli system reklamowy nie wie, co się sprzedało i za ile się sprzedało, to nie bardzo jest w stanie nam zoptymalizować reklamę. Teraz jak możemy podejść do reklamowania, bo generalnie my to robimy najczęściej w kilku krokach. Jeśli mamy produktów kilkaset, to prawdopodobnie dobrym pomysłem będzie odpalenie kampanii produktowej. Niech ona nam się optymalizuje na przykład pod maksymalizację ilości konwersji, w tym przypadku zakupów, no bo na początku to my chcemy tylko sprzedawać, niekoniecznie za jakieś kwoty, niech system reklamowy się nauczy w ogóle, komu sprzedawać. Nie? I okej, taka jedna kampania nam prawdopodobnie załatwi sprawę. Jeżeli produktów mamy natomiast więcej, możemy je podzielić. Na przykład podzielić na bestsellery, czyli produkty, które wiemy, że się sprzedają i chcemy mieć w wydzielonej kampanii. Tam wrzucamy x produktów, no a resztę dajemy do pozostałych produktów. Finish. Mamy odpalone dwie produktówki, patrzymy, co się dzieje.
Być może w niedalekiej przyszłości okaże się, że część produktów sprzedaje się po prostu wyśmienicie. I okaże się, że w naszej głównej kampanii produktowej jest jeden produkt, który zbiera 80% budżetu i jest bestsellerem. Co robimy? Wydzielamy go do osobnej kampanii. To, co jest ważne, najczęściej w takim początkowym etapie, kiedy tych konwersji nie ma za dużo, skupiamy się na kampanii właśnie produktowej. Ona nam się wyświetla w zasadzie głównie w wynikach wyszukiwania. No ale Google ma też inną kampanię, którą bardzo reklamuje, to jest kolejny automat. I to są wszystkie kampanie typu Performance Max. One potrafią się wyświetlać wszędzie. System sam wrzuca w zasadzie placement. Teraz dobrą praktyką jest najpierw odpalenie właśnie kampanii produktowych i później przejście na kampanię Performance Max, które w przyszłości będą się, w zasadzie one same się optymalizują i będą się optymalizować pod ROAS, czyli pod zwrot z wydatków za reklamę. To, co tutaj jest oczywiście ważne, to to, że my ten ROAS musimy ustalić, ale <laughs> jest druga ważniejsza rzecz, musimy mieć tą konwersję zakupu, która nam daje informację o tym, no, za jaką kwotę ktoś kupił. Inaczej nam zwrot z wydatków za reklamę nie zadziała, no bo kurczę, ktoś kupił, nie wiemy za ile, no to halo, działać nie będzie. No i sposób postępowania dalszy jest bardzo podobny, czyli odpalamy kampanię Performance Max, one teoretycznie powinny działać lepiej od kampanii produktowych. No i próbujemy znowu wydzielać produkty, które się sprzedają najlepiej do osobnych kampanii. Generalnie nie zalecałbym tutaj, też znowu z wyjątkami, bo to bardzo mocno to zależy, pchania jakichś, nie wiem, poszczególnych produktów na siłę, no bo to może się po prostu nie udać. Generalnie produktów w sklepie potrafimy mieć naprawdę dużo, one mogą być sensownie też podzielone na grupy produktowe, no ale może słowo zaufać to jest zbyt wiele, te automaty radzą sobie całkiem nieźle. I jeszcze w takim ogólnym ujęciu wyjaśnienie, dlaczego od produktówki jak powinniśmy zacząć tak naprawdę. Ponieważ Performance Max, jak nie ma danych o konwersjach, to on potrafi zgłupieć, wyświetlać się w dziwnych umiejscowieniach i w zasadzie się okazuje, że te umiejscowienia są nietrafione, czyli tak naprawdę reklama idzie, a nam wynik spada, czyli mamy mniej sprzedaży niż zakładaliśmy. Dlatego na początku produktówka we właściwy sposób podzielona, ewentualnie wydzielamy bestsellery, no i odpalamy, jak już tych konwersji jest trochę więcej, kampanię Performance Max. Taktyk jest tu całkiem sporo, natomiast zacznijmy w ten sposób i powinno być całkiem ok. Przejście na Performance Max to jest kilkadziesiąt konwersji w skali miesiąca i już one powinny nam zacząć całkiem fajnie działać. Pozostałe typy kampanii mogą być jedynie kampaniami uzupełniającymi. Możemy dołożyć tutaj kampanię brandową, czyli jeżeli mamy sklep, który jest bardzo rozpoznawalny, to odpalamy kampanię tekstową, która będzie nam się wyświetlała na nazwę naszej firmy. No i oczywiście jesteśmy też w stanie odpalić kampanię remarketingową, czyli ktoś był w sklepie, nie kupił i go ścigamy przez 7, 14, 20 dni po prostu banerkami, które jak nie ma adblocka, to go wszędzie, wszędzie gnębią, nie? I to byłoby tyle, jeżeli chodzi o taką podstawową obsługę, jeżeli chodzi o konto Google'a. Tutaj nie zapominajmy o jednej rzeczy, jak wchodzimy w te wszystkie jeszcze kampanie, to róbmy wykluczenia, nie? Żeby się nie okazało, że nasze reklamy się wyświetlają na jakieś frazy, które są z punktu biznesowego zupełnie bez sensu, no te frazy trzeba będzie po prostu wyciąć. I Google mamy, mam nadzieję, w miarę omówione. Facebook. No, w tym systemie reklamowym siedzę zdecydowanie za dużo, bo mam interfejs wypalony na siatkówce i rogówce i górnie w mózgu. Nie polecam tego bardzo mocno. Natomiast Facebook to jest prosty system reklamowy, który od jakiegoś czasu idzie w kierunku automatyzacji. Teraz ja wiem, wszyscy ChatGPT, inteligencja, Midjourney i tak dalej, a tutaj tak naprawdę automatyzacja, jeżeli chodzi o właśnie systemy reklamowe, trwa w najlepsze i reklamy produktowe, które teraz się generalnie nam ukrywają pod zakładką sprzedaż, to jest miejsce, w które chcemy się udać. Teraz jak możemy do tego podejść? No bo reklam związanych ze sprzedażą jest oczywiście kilka i pierwsza z nich, którą znowuż powinniśmy odpalić we właściwy sposób, to jest kampania po prostu produktowa, którą nazywamy sprzedażą z katalogu. Jak ona działa? Oczywiście na początku musimy mieć katalog produktów, czyli to jest podobnie jak w przypadku kampanii Google. Musimy mieć zestawienie danych, wrzucić do odpowiedniego katalogu i dopiero ten katalog jest połączony z kontem reklamowym. Generalnie na starcie robimy taką kampanię produktową. Ja zalecam ją robić w formie w ogóle karuzeli, bo wtedy nam się wyświetlają różne, różne produkty, dać tam to dwie, trzy linijki opisu, dać na tej karuzeli cenę i wrzucić wszystkie produkty do jednego katalogu, no chyba że mamy taką sytuację, że mamy na przykład, nie wiem, produkty tylko dla kobiet, produkty tylko dla mężczyzn, no to wtedy wiadomo, że będziemy je w jakiś sposób sobie segmentować, nie? Natomiast w mniejszych sklepach prawdopodobnie jeden katalog produktów powinien nam temat całkiem spoko ogarnąć. I teraz jak ta kampania działa, nie? Bo ja nie wiem, czy kiedyś w którymś materiale wspominałem, no mogłem wspominać, że to Facebook to nas tak trochę śledzi, nie? Wszędzie są piksele w sklepach, jakieś kody śledzące, my coś też na tym Facebooku przeglądamy i klikamy, no więc Facebook wie, co klikamy. Taka prawda. No i jeżeli byśmy przypadkiem zaczęli się teraz, tutaj mam taką lampę LEDową, będę musiał kupić kolejną, zacznę się nią interesować, to jestem święcie przekonany, że za chwilę będę miał reklamę lamp różnych fotograficznych i akcesoriów fotograficznych ze sklepów, w których nawet nie byłem. Ponieważ jak ktoś jest rozsądny, to wali taką kampanię właśnie produktową, sam zaznacza opcję ty poszukaj klientów, to jest bardzo dobra opcja, no i Facebook szuka klientów. Wie mniej więcej, czego my szukamy, no więc on do nas stara się właśnie dotrzeć z reklamami. To jest naprawdę świetny typ kampanii.
który powinniśmy mieć odpalony na koncie, chociaż go przetestować, bo on powinien generalnie zadziałać, jeżeli nasz biznes jest w miarę sensownie poukładany. I tutaj jest kolejna uwaga. W zasadzie w targetowaniu takiej kampanii to my wybieramy tylko demografię i obszar, bo zainteresowania nas nie interesują w tej sytuacji, ponieważ to system reklamowy i tak ma do kogoś konkretnego dotrzeć, więc nie ruszamy żadnych zainteresowań, tylko demografia. No i budżet przydałby się tak, nie wiem, stówka dziennie, żebyśmy mogli cokolwiek w ogóle przetestować. Poniżej tej kwoty myślę, że może być ciężko cokolwiek nam tutaj ugrać, nie? I tak naprawdę odmianą takiej kampanii właśnie jak sprzedaż z katalogu jest nowy automat Facebooka, to jest kampania Advantage Plus. Odmianą sprzedaży z katalogu jest kampania Advantage Plus. Ona działa troszeczkę inaczej, no bo tam oczywiście możemy sobie wrzucić taką karuzelkę, co w zasadzie jest zalecane, ale my możemy do tej kampanii też skopiować kilka reklam, które najlepiej performują. No i o tym nam oczywiście Facebook podpowie, bo mówi, stary, ta reklama działa fajnie, weź ją skopiuj do naszej kampanii i zobacz, jak to działa. Ten automat, jeżeli mamy sklep startujący, to jest do bani, bo w zasadzie nie ma danych o konwersjach za bardzo na koncie i nie działa, ale jeżeli mamy taką sytuację, że nasze konto reklamowe i sklep już jest po prostu rozhulane, to przetestowanie dodatkowo kampanii Advantage Plus jest całkiem niezłym pomysłem. Nasza kontrola jako reklamodawców w tej sytuacji jest ograniczona do modyfikacji tak naprawdę budżetu, do dodania nowych postów do przetestowania, tudzież kreacji reklamowych i ewentualnie włączenia remarketingu do tej całej kampanii. Więcej możliwości nie mamy. Natomiast z ciekawostek mogę powiedzieć, że mam konta, na których bazuję na tych dwóch typach kampanii, albo później typowo tylko na Advantage Plus i one potrafią wyciągać naprawdę świetne wyniki, no bo całkiem nieźle jednak docierają do naszych potencjalnych klientów. Czyli te dwa automaty to jest taki trzon, który powinniśmy mieć w kampaniach. A tu powinno się pojawić też kolejne pytanie. Jak to zrobić, jeżeli byśmy chcieli sprzedać konkretne produkty? No i w tym momencie nadal jesteśmy w sprzedaży, w tej całej zakładce, bo tam są też kampanie na konwersję. Ogólnie zasada jest taka, że jeżeli mamy sklep internetowy, to powinniśmy zbierać wszystkie informacje o konwersjach w sklepie, czyli dodania do koszyka i zakupy oczywiście są dla nas istotne, nie? I możemy sobie zrobić na przykład reklamę dynamiczną albo poszczególne kreacje, które mamy dotyczące właśnie jakichś produktów, kierujące do danego produktu z linkiem albo do kategorii produktów z celem konwersja, dodanie do koszyka bądź zakup. No i to jest drugi typ, w zasadzie oprócz tych dwóch automatów, to już można powiedzieć, że trzeci typ kampanii, które będziemy raczej wykorzystywać na koncie. Tutaj oczywiście już możemy zacząć sobie te kampanie w jakiś sposób targetować, czy to przez zainteresowanie, oczywiście demografia jest oczywista w tym wszystkim, ale to mogą być też zainteresowania, to mogą być lookalike'i, to mogą być grupy remarketingowe.
No i taka kampania prawdopodobnie na naszym koncie również powinna się znaleźć. No i powinna się znaleźć jeszcze jedna kampania, która potrafi być tania i całkiem nieźle działać. I to jest znowuż w sprzedaży z katalogu, ale jest to remarketing. Przy standardowym 14-dniowym okienku możemy sobie taką kampanię spokojnie puścić i powinno być jak najbardziej ok. Więc mając kampanie automatyczne plus taką już na poszczególne produkty, jesteśmy w domu. Oczywiście, jeżeli wasz projekt startuje, to warto dorzucić do tego jeszcze jakąś komunikację na zasadzie halo, tu jestem. I w tym celu całkiem nieźle może się sprawdzić W tym celu całkiem nieźle może się sprawdzić regularna publikacja na fejsie po prostu, tudzież Instagramie i dorzucenie po prostu kampanii na aktywność. Jesteśmy wtedy good to go. Nie wspomniałem jeszcze o jednym. Ja bardzo często robię tak, bo nie lubię się nastawić na tym, że akurat tutaj Facebook lepiej sprzeda, bo tutaj Instagram lepiej sprzeda, więc jako umiejscowienie wolę jednak wybierać po prostu umiejscowienie automatyczne. I tam, gdzie ta reklama ma pójść, tam ona pójdzie. To prosto brzmi, ale czasami jest tutaj dużo więcej roboty niż zabrzmiało, żeby nie było, nie? No okej, no to myślę, że mamy omówionego Facebooka i Google'a tak pod kątem kampanii, które mamy uruchomić całkiem nieźle, ale przydałoby się to wszystko jeszcze uzupełnić o budżety, bo fajnie byłoby wiedzieć, ile wydać. I teraz jak ktoś stoi, to niech siądzie. Ja myślę, że nie muszę mówić, że takiej górnej granicy budżetu to raczej nie ma, nie? Bo możemy wydawać tyle, ile chcemy, póki nam się to generalnie opłaca. Ale ja mam pewną zasadę. Jeżeli chodzi o nawet startujące projekty, to staram się w przypadku Facebooka dawać co najmniej 50 do 100 zł na każdy zestaw reklam. Czyli jeżeli miałbym odpalone na przykład dwie kampanie tylko sprzedażowe na koncie reklamowym, to ja chcę mieć tutaj od 100 do 200 zł dziennie, żeby system reklamowy miał się czego nauczyć. Jeżeli podejdziecie do tego głupio, rozwalicie tę kampanię na zbyt dużą ilość grup odbiorców, czyli zestawów reklam, wszędzie dacie po 10-20 zł, to ten system reklamowy kręćka dostanie. Na dodatku pamiętając, że to jest system aukcyjny, to przegramy wszystkie możliwe aukcje, dostaniemy najgorszego potencjalnego klienta i z tego, co będzie, nic nie będzie, więc tak nie robimy. Nawet przy niskim budżecie to lepiej moim zdaniem jest czasami zaryzykować, skumulować budżet w jednej, dwóch kampaniach, niż to wszystko rozbijać, rozmywać, robić testy nie wiadomo na co, bo nie mamy na to budżetu, tak? Testuje się fajnie, jak ma się dodatkową stówę i można sobie za tą stówę coś przetestować, nie? To wtedy jest spoko, albo tysiaka. A jak mamy 20 zł, to nie testujemy, tylko próbujemy dojść do tej stówy, żeby cokolwiek tutaj nam zadziałało. I w Google jest niestety podobnie, tak? Generalnie jak tutaj będziemy próbować znowu startować z 20 zł, to my szans żadnych nie mamy. Oczywiście w zależności od produktów to budżety powinniśmy sobie dostosowywać, ale przyjmijmy te 50 do 100 zł dziennie na kampanię, żeby ona w ogóle miała jakiekolwiek możliwość wyświetlenia się komukolwiek. Jeżeli ten budżet będzie za niski, to znowu dostaniemy najgorszym klientem w twarz i tyle z tego będzie. Więc budżet reklamowy na kanał na Facebooka przyjąłbym co najmniej 3000 zł miesięcznie. To byłoby naprawdę spoko, żebyśmy mogli tym działać. No i fajnie byłoby mieć też taki budżet reklamowy na Google. Co jeżeli nie mamy tego budżetu reklamowego, no to źle, bo generalnie nieważne jaki mamy produkt bądź usługę, nieważne czy to jest produkt, usługa droga, tania, no to jakiś budżet reklamowy, no albo cały budżet marketingowy powinien być tutaj przewidziany. No i bez tego po prostu nie ujedziemy. Generalnie co byśmy nie robili, jeżeli chcemy robić to na większą skalę i kończy nam się opcja poleceń, no to wskakujemy w system reklamowy, musimy mieć na to środki. I jeżeli mamy e-commerce, to najprawdopodobniej działamy na terenie całego kraju, bijemy się z wszystkimi innymi e-commerce'ami o portfele każdego jednego Polaka. A portfele nam wysysa teraz inflacja, więc jest jeszcze momentami niestety gorzej. Natomiast podsumowując ten mój cały materiał. Na szczęście są pewne schematy, z których możemy korzystać, kiedy promujemy sklep internetowy, tak? SEO jest ważne, natomiast w mojej ocenie na starcie nie jest ono tak naprawdę kluczowe, pomijając oczywiście zadbanie już na starcie o strukturę sklepu, opisy itd., itd. Natomiast tutaj budowanie jakiegoś zaplecza linkowego być może nie będzie miało sensu ze względu na to, że to jest rzeczywiście proces długofalowy. Jeżeli mamy na to budżet, ok, robimy, jeżeli nie, to sugerowałbym jednak wejście w reklamę. Jeśli chodzi o Google, powinniśmy startować od reklamy tak naprawdę produktowej. Przyjmijmy, że ona uzbiera kilkadziesiąt konwersji i próbujemy przechodzić w reklamę Performance Max, wydzielając też najlepsze produkty z osobnym budżetem, żeby one nam nie zeżarły 90% budżetu, no bo ten chcemy też przerzucić na inne produkty. Jeśli chodzi z kolei o Face'a, no to wiadomo, mamy też w zasadzie wszystkie kampanie w takiej zakładce sprzedaż, jeżeli chodzi o cel reklamowy. No i mamy tutaj dwa automaty. Mamy sprzedaż z katalogu, którą w zasadzie zawsze powinniśmy mieć odpaloną. Mamy kampanię Advantage Plus, która jest naprawdę całkiem spoko na kontach, które już mają odpowiednią historię. No i mamy reklamy na konwersję i jeszcze odzyskiwanie koszyków. No w sumie odzyskiwanie koszyków też jest w Google. Stosujmy to. Nie biorę odpowiedzialności za wasze przepalone budżety, żeby nie było, ale ten schemat potrafi działać. Jeżeli nie działa, no to szukajmy też nie tylko po stronie systemu reklamowego błędów, ale sprawdźmy może, czy coś się nie wydarzyło obok, czy aby na pewno mamy dobrze poukładane to biznesowo, no bo moje doświadczenie jest takie, że jeżeli już się w sklepie w miarę kręci, dorzuci się dobre reklamy, to się kręci przeważnie lepiej, a jak się nie kręci i się na siłę dorzuca reklamę, to się pali budżet.
No cóż, to by było na tyle. Samych udanych sprzedaży, zwrotów z wydatków za reklamę wywalonej w kosmos, żebyś tam mieli, nie wiem, ROAS 1000, a co tam, nie przejmujmy się, 10 tysięcy, ile tam się w ogóle da. I ogólnie powodzenia w reklamach. A jeżeli czegoś nie ogarniacie, wbijajcie na moją stronę albo zgłoście się, to takie reklamy razem z moim zespołem Wam stworzymy. Trzymajcie się i cześć!